Proszę Państwa, chciałbym, ja nazywam się Kruszyński Grzegorz, reprezentuję Fundację Edukacji Europejskiej, która wspólnie przy olbrzymiej pomocy gminy Kamienna Góra, pana wójta, pani wicewójt i pani dyrektor, skrócę do spraw oświaty, udało nam się zdobyć środki na uruchomienie tego punktu przedszkolnego. Projekt jest finansowany w osiemdziesięciu pięciu procentach ze środków unijnych <clears throat> z programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Tą instytucją, która daje środki, jest Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. piętnaście procent daje gmina Kamienna Góra w formie udostępnienia pomieszczeń, w formie utrzymania tych pomieszczeń, czyli woda, energia, ogrzewanie. I to stanowi sto procent wartości projektu. Wartość projektu jest ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy przez, znaczy, bo wartość projektu, ponieważ my mamy dwa punkty przedszkolne. Jeden jest w Przedwojowie, drugi jest w Raszowie i obydwa razem, wszystko razem kosztuje trzysta pięćdziesiąt tysięcy na okres półtora roku. Tak? To, co jest najważniejsze według mnie, to jest to, że dzieci przed pójściem do szkoły mają okazję zobaczyć, co to znaczy być w grupie, co to znaczy razem się uczyć, rysować, tańczyć, śpiewać, bawić się. A po drugie, co jest bardzo cenne, będą miały opiekę psychologa i logopedy. Okazuje się, że bardzo dużo dzieci w Polsce i w ogóle nie tylko w Polsce idzie do szkoły z wadami wymowy, tak, które rodzice nie zauważają, nie dostrzegają, czasami lekceważą. Tak? No i w związku z tym ta opieka specjalistyczna pozwoli lepiej przygotować dzieci do takiego mniej stresowego wejścia do szkoły podstawowej. To jest bardzo duży kapitał dla dzieci, one łatwiej się będą uczyć, lepiej, spokojniej, efektywniej. W tym roku szkolnym w Przedwojowie, do Przedwojowa będzie uczęszczało siedemnaście dzieci, w Raszowie dwadzieścia. Oczywiście w przyszłym roku część dzieci odejdzie, tych, które idą do edukacji szkolnej i wchodzą na ich miejsce, na te wolne miejsca wchodzą następne dzieci, czyli trzydzieści siedem dzieci.
No co tu dużo mówić, jeżeli ta działalność ułatwia rodzicom wychowanie dziecka, pozwala na to, że te pięć godzin w ciągu dnia dziecko zostaje pod dobrą opieką, dziecko pozostaje w punkcie, w którym się rozwija, uczy, dostarczana jest wiedza, a w tym czasie rodzic może zająć się albo pracą, jeżeli ją posiada, albo zajęciami w domu. Ja uważam, że jest to tylko działanie godne pochwały.
Przez półtora roku ten punkt będzie działał bez angażowania środków gminy, a potem gmina będzie go utrzymywać.
To znaczy nie, dokładnie tak. Wygląda to w ten sposób, że piętnaście procent do kosztów działalności w tej chwili już dopłaca gmina, przy czym to nie jest dopłata żywą gotówką, tylko jest to udział w kosztach, a więc udostępnienia miejsca, w którym mogą się te zajęcia odbywać. Oczywiście miejsce jest dopuszczane przez sanepid. Chodzi o tą część sanitarną, która musi być spełniona. Dalej są to koszty wody, kanalizacji, ciepła i energii elektrycznej. I to mniej więcej tak Mieści się w tych piętnastu procentach. Natomiast następne półtora roku, bo tak jest zakwalifikowany ten okres działalności tego punktu, następne pół roku będą to koszty ponoszone już przez gminę, w części przez fundację również, bo to oni będą dalej prowadzić.
Módlmy się. Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj łaskawie nasze modlitwy i spraw, aby ten punkt przedszkolny, przeznaczony do wychowania i kształcenia dziatwy oraz rozwoju nauki, dokonał zmian w sercach i umysłach wszystkich, a także aby był czasem lepszego zjednoczenia z Chrystusem, który jest nauczycielem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Ślicznie dziękuję.
Proszę Państwa, ja jestem bardzo zadowolony, że to pomieszczenie zaczęło żyć. Ono żyło bardzo często popołudniami czy wieczorami w związku z waszymi potrzebami. Natomiast w tej chwili to, że do południa odbywa się, odbywają się te zajęcia dla dzieci i jest to niekłamaną zasługą fundacji, która potrafi y, znaleźć najpierw te środki, zaproponować nam współpracę, skorzystać z tych środków i y, wykonać ten cały zamysł, który był napisany w projekcie.
Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj łaskawie nasze modlitwy i spraw, niech w tym pomieszczeniu przeznaczonym do wychowania i kształcenia dzieci oraz rozwoju nauki uczniowie i nauczyciele, przeniknięci słowami prawdy, dają świadectwo życia chrześcijańskiego, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Tutaj mówiłem, poczytaj mi mamo, poczytaj mi tato, dlatego że my bardzo często wiemy, jak wyglądają zamki nad Oarą albo inne zabytki w Anglii, natomiast nie bardzo wiemy, co na naszym terenie jest. To jest właśnie dla najmłodszych.